Marcelina Rutkowska, zapraszam na PZBuk Flesz Sportowy. Bayern Monachium złapał zadyszkę. Drużyna Roberta Lewandowskiego przegrała dwa mecze z rzędu i spadła na siódme miejsce w tabeli niemieckiej Bundesligi. Liderem po czternastu kolejkach pozostaje Borussia Mönchengladbach. W hicie Ligi Hiszpańskiej pewne wygrane Realu Madryt i Barcelony. Barca jest na pierwszym, a Real na drugim miejscu w tabeli La Liga. Z kolei w lidze włoskiej niespodziewana porażka Juventusu z Lazio spowodowała spadek ekipy Wojciecha Szczęsnego na drugie miejsce. Po piętnastu kolejkach prowadzi Inter. W najciekawiej zapowiadającym się meczu nadchodzącego weekendu Valencia na własnym stadionie podejmie Real Madryt. Według polskich zakładów bukmacherskich PZBuk faworytem starcia na Estadio Mestalla są królewscy.